I kolejny temat w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. W Warszawie, proszę Państwa, odbył się Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej z udziałem przedstawicieli świata nauki i biznesu z Wielkopolski. I właśnie z tymi e, uczestnikami tego festiwalu, e, profesorem Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, kierownikiem Katedry Finansów Międzynarodowych Pawłem Śliwińskim oraz prezydentem Wielkopolskiej Izby Pracodawców Prywatnych Lewiatem Jackiem Silskim będę teraz e, rozmawiał, ale na razie e, mogę powitać e, pana profesora. Dzień dobry, panie profesorze, witam bardzo serdecznie. Serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznę właśnie od pana profesora, bo pan prezydent Silski jest w drodze do nas, więc chciałem zapytać najpierw może o taką podstawową zupełnie kwestię. Co ekonomista, ekspert od finansów, prezes grupy kapitałowej działającej na giełdzie, prezes fundacji, laureat wielu nagród naukowych, biznesu i tak dalej, no, robił na Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej?
<laughs> Proszę Państwa, katolicka nauka społeczna, może od tego zaczniemy i w tym momencie tak naprawdę sama odpowiedź przyjdzie. No, katolicka nauka społeczna kim, czym jest?
Mhm.
No to jest nauczanie Kościoła katolickiego w kwestiach odnoszących się generalnie do problemów społecznych, a te problemy społeczne to jest chociażby gospodarka, to jest polityka, to są również zagadnienia społeczne. Czyli mówiąc krótko, każdy z nas potrzebuje pewnych, powiedzmy tutaj, takich ogólnych kierunków, w jakich się powinniśmy poruszać. Z absolutnej większości w Polsce jesteśmy chrześcijanami i z nauki społecznej Kościoła czy z Ewangelii można bardzo dużo wynieść, żeby wiedzieć, mówiąc krótko, w jakim kierunku zmierzamy.
Dzisiaj ci, którzy ulegają, tak to może pozwolę sobie określić, no takiej propagandzie antychrześcijańskiej, zresztą modnej, lansowanej przez niektóre media, <laughs> można powiedzieć wręcz, no odchodzą od Boga, odchodzą od Kościoła. Niektórzy no nawet tak fizycznie, wprost, na kartkach się z niego wypisują. Zastanawiam się, panie profesorze, e, chciałbym, żeby pan się zastanowił ze mną, e, czy mieli okazję tak naprawdę w rzeczywistości poznać społeczną naukę Kościoła?
No, wydaje mi się, że z, hmm, chyba nie za bardzo, bo e, sądzę, że wielu z nas, jak słyszy katolicka nauka społeczna, e, to generalnie z myśli o być może kazaniu proboszcza, być może e, myśli o tym, co jest najbardziej nośne w, chociażby tutaj w mediach. Ale generalnie, jeżeli mówimy o katolickiej nauce społecznej, czy ona się będzie też różniła chociażby od tego, co widzimy na zewnątrz? No, generalnie proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj króluje taki progresywizm. Generalnie widzimy pęd do czegoś nowego. To często samo chcenie czegoś nowego to wystarcza w ogóle za wykonanie. W przypadku katolickiej nauki społecznej chodzi o to, żeby chcieć dobra, żeby dążyć do tego, żeby było dobro, a to są uniwersalne zasady, one są nie tylko powinny być dla chrześcijan, ale dla chrześcijan, tak jak tutaj wcześniej wspomniałem, wynikają one z Ewangelii. To nie znaczy, że jeżeli coś jest nowego, to jest niedobre, ale nie każde nowe jest tym, co jest dobre. Też mamy wiele przecież przykładów nowości, które niszczą, niszczą dobro. Także generalnie można powiedzieć, że z katolicką nauką społeczną z jednej strony się spotykamy na co dzień, bo wyrastamy z takiego pnia kulturowego, a ta nasza kultura, kultura europejska, kultura polska, no jest oparta na chrześcijaństwie. A z drugiej strony można powiedzieć, że się z nią nie spotykamy w postaci często gdzieś takiej, powiedzmy, literalnej, gdzie pewne rzeczy nie nazywamy katolicką nauką społeczną, mimo że one się z tego pnia wywodzą.
Tak, a, a nawet więcej, nie, nie wszyscy sobie z tego zdają e, sprawę, co ciekawe, prawda? E, Ja bym posłużył się takim, a propos tego, co pan profesor powiedział, e, tych uniwersalnych zasad, posłużył, posłużył się że takim znanym, chyba dosyć popularnym obrazem, że, że może to być coś takiego jak latarnia na morzu, prawda? A my płynący do tej latarni, no różnie nam z tym pływaniem wychodzi w tej drodze do tej latarni, ale ona ma jednak ten, ten uniwersalne zasady, ten fundament, w którym, e, który jest gdzieś tam na tym widnokręgu i tak bym to odniósł, ale chciałem zapytać, co takiego, mówiąc takim też współczesnym językiem, jest trendy w nauce społecznej Kościoła, że warto wciąż do niej zaglądać i z niej czerpać.
Tutaj chociażby ja się odniosę do takich czterech filarów, podstaw nauki społecznej z Kościoła, które ja sądzę, że dla wszystkich są bliskie, mimo że nie nazywamy w ten czy inny sposób tych podstawowych filarów. To tak jak stół, który ma często cztery nogi, to społeczna nauka Kościoła też ma swoje takie fundamenty. Z jednej strony jest to personalizm, czyli człowiek jako, jako osoba. Człowiek nie jest narzędziem i, i to szczególnie tutaj pan wspomniał moje doświadczenie akademickie, biznesowe, dotyczy ono gospodarki. No tutaj też trzeba pamiętać, że można skręcić w niedobrą, w niedobrą drogę. Człowiek to nie jest statystyka, człowiek to nie jest narzędzie do tego, żeby większy zysk osiągnąć. No, człowiek to jest Człowiek to jest po prostu osoba. Każdy z nas jest indywidualny. Drugie to jest kwestia dobra wspólnego. Dobro wspólne to chyba też dla wszystkich jest jasne, że nie jesteśmy wyspami. Funkcjonujemy w społeczeństwie, współpracujemy ze, ze sobą. No, powinniśmy dbać o interes, o interes ogółu. Nie możemy być egoistami.
Tak zwany wspólny.
Trzecie to jest kwestia, tak, trzecie to jest solidarność.
Mhm.
Solidarność, która no, nam jest w Polsce z, znana już od długiego czasu, często jest kojarzona ze związkiem zawodowym, z przemianą społeczną, ale tutaj trzeba się odnieść do solidarności jako takiej działalności, gdzie patrzymy na drugiego człowieka, powiązani z działalnością charytatywną. Tak jak tutaj też się powiedziałem, to jest współpraca, to nie jest konflikt. My nie żyjemy w konflikcie z, ze sobą. Nie traktujemy siebie jako elementów tylko i wyłącznie, powiedzmy, jakichś kontraktów, gdzie możemy coś zyskać. No to trzeba mieć świadomość tego, że pracujemy dla dobra wspólnego, jesteśmy solidarni względem siebie. I czwarta noga to jest kwestia pomocniczości. I, i, i tutaj można byłoby się odnieść do takiego sformułowania, że tyle władzy, ile konieczne, ale powiedzmy tyle wolności, na ile jest to możliwe. Czyli państwo ma swoją bardzo ważną rolę w, w gospodarce, w życiu społecznym, w życiu politycznym, ale nie powinno się wtrącać do wszystkich aspektów życia człowieka. Przede wszystkim sami powinniśmy siebie organizować, ale nie zawsze jest to możliwe. W tym momencie wchodzi państwo. Te cztery filary: personalizm, dobro wspólne, solidarność, pomocniczość, to jest katolicka nauka społeczna, to są te kierunki, do których, do których dążymy. I jeszcze raz, to co pan wcześniej powiedział, czy katolicka nauka społeczna jest znana? No, jeżeli byśmy nazwali te cztery filary, byśmy się spytali chodzących po ulicy, czy utożsamiają je z katolicką nauką społeczną, to być może wiele osób by powiedziało, że, że nie.
Że nie. Tak.
Ale generalnie wewnątrz nas wszystkich czujemy, że jesteśmy wychowani właśnie w tym, w tym duchu. Kiedy widzimy człowieka, który ma problem, to mu pomagamy. Jeżeli widzimy chociażby tak jak w ostatnim czasie wojnę na Ukrainie i ludzi, którzy przyjeżdżają, z, bo z jednej strony tracą dobytek swojego życia, boją się o siebie, boją się o swoje rodziny, to nie tworzymy obozów dla uchodźców, tylko otwieramy im swoje, swoje domy. Dobro wspólne, to też troszczymy się o własne osiedle, troszczymy się o własną rodzinę przede wszystkim, mhm. ale troszczymy się też o własne państwo. I, i jeszcze raz, ktoś może tego nie, ko- nie kojarzyć z katolicką nauką społeczną, ale to jest nasza kultura, z której my, my wyrośliśmy.
Bardzo panie profesorze dziękuję za ten komentarz i za rozmowę, bo wiem, że pan profesor w drodze na swoje zajęcia, więc dziękuję chociaż za to połączenie telefonicznie.
Dokładnie, dokładnie tak.
I dziękuję.
Także przepraszam za formę, na parkingu się chwilę zatrzymałem.
<laughs> Dziękuję raz jeszcze, dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Mogę jechać dalej.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
A naszym gościem, proszę Państwa, był uczestnik Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej, profesor Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, kierownik Katedry Finansów Międzynarodowych Paweł Śliwiński, ale dotarł już w międzyczasie również drugi uczestnik tej, zapowiadany przeze mnie uczestnik tej samej konferencji, tego samego Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej, prezydent Wielkopolskiej Izby Pracodawców Prywatnych Lewiatan Jacek Silski, którego bardzo serdecznie witam w naszym studiu. Dzień dobry, panie prezydencie.
Tak, dzień dobry.
Cieszę się, że pan...
Wielkopolski Związek Pracodawców.
No właśnie, cieszę się, cieszę się, że pan dotarł. Chciałem zapytać najpierw może, bo, bo mamy tak, mieliśmy przed, przed chwilą przedstawiciela świata nauki, mamy tutaj teraz w studiu przedstawiciela, no właśnie, no tak, to prawda, to prawda.
Ale i biznesu, bo profesor jest jednym wyjątkiem, jednym z wyjątków, że jest pre, pre, człowiekiem biznesu na bardzo wysokim poziomie praktycznym, a jednocześnie również osobą nauki.
Tak też, tak też go przedstawiałem. No właśnie, ale pan też jest jednak prezydentem korporacji przedsiębiorców. Mówi się, że czas to pieniądz, a czas ludzi biznesu, no to pieniądz do potęgi. Dlaczego pan, pana prezesa zainteresowało w ogóle ten, ten festiwal to, to, to katolickiej nauki społecznej?
To, to może musiałbym wrócić jednak, zależy ile mamy czasu, musiałbym wrócić do mojej przeszłości.
Mhm. Do osiemnastej prawie. Tak.
trzydzieści lat temu, dokładnie w osiemdziesiątym dziewiątym, osiemdziesiątym ósmym roku rozpocząłem działalność gospodarczą, no to, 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 to jeszcze ta tematyka za bardzo mnie nie interesowała, byłbym zupełnie na początku. Ale, ale w początkach lat dziewięćdziesiątych, nawet jak słuchałem ludzi Kościoła, to oni wychowani w P R L-u nie potrafili odpowiedzieć mi na pytanie, jak powinienem się zachowywać w, w mojej firmie w codziennej pracy.
W codziennej pracy. W codziennych obowiązkach.
Tak, i dopiero powiem, że jak trafiłem na, na, na katolicką naukę społeczną Kościoła, a później dotarłem do, do encyklik Jana Pawła drugiego, Centesimus Annus i Laboris Excelsis, a chcę powiedzieć, a nie byłem takim osobą, która chodziła do za, to wszystko, to dopiero to mi odpowiedziało na pytanie.
Mhm. Zaangażowaną jakoś wielce. Mhm.
I bym powiedział, że zarówno encykliki, jak i katolicka nauka społeczna jest tak, odpowiedziała mi na wszystkie pytania, że rozwiązaniem nie jest marksizm, postmarksizm, socjalizm, neosocjalizm i podobny, ale nie jest, wtedy jeszcze to pojęcie nie było tak powszechne, liberalizm, czyli rób ta co chce ta, bo pragnę zwrócić uwagę historycznie. Również twórca liberalizmu, prawda, Adam Smith, najpierw napisał dzieło o moralności, a potem o, o rynku, prawda, że nie da się prowadzić w naszym kręgu kulturowym, czyli mówię Europy i Ameryki Północnej, biznesu bez etyki, bez moralności.
Tak.
I jednocześnie Jan Paweł drugi odpowiedział, ale również i, i, i właśnie cała nauka społeczna Kościoła odpowiedziała na pytanie, Jak, jak to jest z tym zyskiem? Zysk jest z natury dobry. Wolny rynek jest dobry, ponieważ człowiek jest wolny. Więc dlaczego, jak to można połączyć, że człowiek jest wolny, a, a przy...
Jest dobry wtedy, kiedy jest etyczny.
No właśnie, to jest to. A, a, a jeszcze historycznie bardziej. To nasz błogosławiony kardynał Wyszyński, mało się o tym mówi, bo jesteśmy skupieni na tym, co było po drugiej wojnie światowej.
Mhm.
Kardynał Wyszyński, wtedy ksiądz Wyszyński, zajmował się właśnie nauką społeczną Kościoła i, i współpracował y, zarówno ze związkami zawodowymi, to jest też znane, ale również z pracodawcami w tamtym czasie, z, tak, z przedsiębiorcami, z pracodawcami, z taką osobą też historyczną dwudziestolecia międzywojennego, czyli Andrzejem Wierzbickim, który stworzył pierwszą konfederację pracodawców, kupców i handlowców.
Tak. Przedsiębiorcami, pracodawcami. Mhm.
Więc my, my w Polsce i w Europie mamy wielkie doświadczenie, a efekt jest tego taki, że mamy, że, że, że właśnie w tym regionie świata uzyskiwało się i uzyskało się najlepsze wyniki.
Bardzo dziękuję za chociaż kilka refleksji na gorąco z, z, z wbiegnięciem do studia obu panom tak naprawdę, bo i panu profesorowi Pawłowi Śliwińskiemu, który przed chwilą, z którym rozmawialiśmy, i obecnemu tutaj ze mną w studiu prezydentowi Wielkopolskiego Związku Pracodawców Prywatnych Lewiatan Jackowi Silskiemu. Dziękuję, panie prezydencie. Punkt.
Dziękuję bardzo.